Siemaneczko wszystkim, z tej strony Jakub Żuk z kierunektrener.pl i Pełna Moc TV. Witam w trzecim filmiku z serii Podstawy budowania marki i dzisiaj opowiem troszeczkę o kontencie, czyli o tym, na czym zbudować swoją markę osobistą, moim zdaniem najlepiej w naszej branży fitness, siłownia, dietetyka, suplementacja, fizjoterapia, masaż, spa i tego typu rzeczy. Wszystkie takie obiekty. Na tym najlepiej opierać, czyli na kontencie, to co dostarcza wartość naszym odbiorcom w internecie, ale nie tylko. Czyli to jest bardzo szerokie pojęcie, ponieważ pod wartością kryje się to, co dajemy tej osobie, co rozwiązuje jej problemy i po co tak naprawdę do nas przychodzi. Zauważ, że największą wartość, jaką może dać ci na przykład lekarz, to jest uzdrowienie cię, tak? Ty tam nie przychodzisz sobie pogadać, okej, to jest jakiś poboczny blok tej relacji, ale najważniejsze jest to, że przychodzisz do lekarza po to, żeby ci pomógł i to jest ten content. Jeżeli on ci da jakąś radę, co zrobić w domu, jak poprawić swoje życie, no to ty odbierasz to jako wartość, którą ci ktoś dał, przyzwyczajając się jednocześnie do tego, że przecież płaci się za wszystko, a jednak ta osoba dała ci to za darmo i na tym polega content i ogólnie pojęcie content marketing, ale bardziej bym się skłaniał ku temu, żeby ten content dawać ludziom. Jak to powiedzieć, powiedzmy w jednym zdaniu? No ogólnie, żeby zbudować taką silną markę, no to ten content trzeba dawać regularnie, czyli w jakimś okresie czasu, tak? Może to być każdy poniedziałek o 20, a może być codziennie, tak? A na różnych portalach tak naprawdę. Może to być YouTube, może to być Facebook, może to być Instagram, może być wszystko razem. Natomiast ten content w naszej branży powinniśmy dostarczać naszym odbiorcom, bo tak budujemy społeczność, tak budujemy biznes i społeczne zaufanie. Powiem tak, bieżąca praca, czyli to, co robimy tam gdzieś, plany treningowe, żywieniowe, treningi to jest jedno, to co robimy aktualnie, to z czego zarabiamy, a drugie to jest coś, że musimy produkować wartość, która będzie dla nas pracować w przyszłości. Jak to wytłumaczyć trochę bardziej biznesowo? Robisz tak na co dzień treningi, zarabiasz z tego, tak? Ale czy to cię posuwa w dalszej perspektywie do przodu? Właściwie nie. Właściwie cały czas robisz techniczną pracę, którą kiedyś możesz zlecić komuś. Ktoś może robić treningi, a ty być właścicielem siłowni czy zespołu trenerskiego. Więc pomyśl o tym w takiej kategorii, że jeśli teraz zaczniesz budować ten content w wieku lat 20-30, to może w wieku 50 już będziesz bardzo daleko, tak? A jeżeli będziesz ciągle wykonywać techniczną pracę, nie budując nic na boku, to jest jak z różnymi nogami biznesu. Ktoś może mieć jedną restaurację, ale tak naprawdę czemu nie zrobi czegoś, co będzie pracować na niego, tak? Czyli powiedzmy jakieś filmiki w internecie, które mogą się przekształcić w fajny kanał poradnikowy i sprzedawać po czasie na przykład swoją książkę, poradnik dla właścicieli restauracji. Na tej zasadzie to działa, dlatego ten content powinniśmy cały czas produkować, cały czas to powinno działać na naszą korzyść, ponieważ jeżeli ty robisz trening personalny, to godzina jest jakby wyjęta z twojego życia, oczywiście zarabiasz z niej, ale co z tego, że z niej zarabiasz? Ile byś nie zarobił z tej godziny, to zawsze jest godzina że tak powiem, stracona, może nie, bo to tą godziną dajesz komuś wartość, ale jest jakby no po prostu upłynęła na czymś, czy czego w tym czasie nie zrobiłeś, tylko byłeś na tym treningu. Więc coś musi w tym czasie na ciebie pracować. Filmiki na YouTubie, zdjęcia na Instagramie, Facebook sponsorowane posty, Twitter i wszystkie inne kanały twoje, tak samo jak strona internetowa dobrze wypozycjonowana, bo kiedy ty prowadzisz ten trening, ktoś szuka cię w internecie, ktoś szuka trenera w internecie, więc powinien znaleźć ciebie i wtedy masz następnego klienta, nie musisz się martwić o swoją ciągłość finansową, dlatego tak ważne jest produkowanie kontentu, dlatego ja sam po sobie, powiem wam szczerze, cały czas dodaję jakieś posty na Facebooka, cały czas robię posty na Instagramie. Oczywiście jeżeli mam dużo projektów, to nie robię tego tak często, ale to wynika tylko i wyłącznie z tego, że biorę się za jakieś rzeczy, które akurat mnie pochłaniają, ponieważ nie zawsze taka wartość, która jest publiczna na Facebooku, Instagramie, jest też pracą, znaczy ona zawsze pracuje na was, ale są jeszcze inne rzeczy, które pracują, którymi na przykład ja się zajmuję prywatnie i coś tam sobie robię, a czego nie musi być wcale widać aktualnie, ale też daje mi jakieś tam profity, tak? Więc to zależy tak naprawdę, co robicie, jaka to jest branża. Tutaj mówimy o branży fitness, ale też jaka to jest nisza, bo jeżeli macie siłownię, to mrówczą pracę możecie wykonywać gdzieś tam w gabinecie, nikt tego nie widzi, że wy to tak naprawdę tak poukładaliście, tylko wy to wiecie i dlatego to działa jak należy. I to jest właśnie ten poziom. Ale wracając do kontentu, to po prostu on pracuje na was, tak? Czyli jeżeli przekażecie jakiś content, jakąś wartość swojemu odbiorcy, swoim odbiorcom na Facebooku, na Instagramie, to oni ufają wam, widzą was eksperta i będą chcieli prędzej kupić po prostu wasze usługi i czegoś się dowiedzieć o was, spotkać się z wami, cokolwiek innego, dlatego warto to robić i powinniśmy jak ten content dobierać. Oczywiście musi być dobrany do branży na zasadzie tego, jakie pytanie zadałby nasz klient, żebyśmy rozwiązali jego problem. Jak to może wyglądać na przykład u prawnika. Nikt się nie będzie pytał, czy ma jeść jabłko, czy banana, tylko się zapyta, co zrobić, żeby dostać mniejszy wyrok lub żeby wyciągnąć większe <laughs> alimenty, czy jakieś, nie wiem, inne problemy prawne, o których nie mam pojęcia, bo ja się tym nie zajmuję. Ale do trenera ktoś przychodzi po proste pytania. Co zrobić, żeby mnie nie bolał kręgosłup, jak mam schudnąć, jak mam przytyć, jak zwiększyć sprawność, jak się przygotować do zawodów, do testów sprawnościowych, do szkoły, do coś tam, do AWF-u i gdziekolwiek, jak jeść zdrowo, jak się lepiej czuć, jak mieć więcej energii, jakie suplementy używać, które suplementy działają, jaka dieta działa, jaka nie działa, jak dobierać sobie samemu składniki pokarmowe i tak dalej, jak czytać badania, cokolwiek. Tak naprawdę to są pytania, na które trener może odpowiadać i możesz na tej zasadzie swój content budować, więc to jest bardzo proste. Zadaj pytanie na przykład swoim klientom, czego by się chcieli dowiedzieć, odpowiedz im na to na treningu i zrób z tego posta na Instagramie, na Facebooku i możesz zrobić z tego na przykład filmik na YouTubie, cokolwiek.
Więc polecam tym systemem iść i tak budować markę. Mógłbym na ten temat mówić bardzo wiele, tak naprawdę chcę to streścić w pigułce, żeby tutaj wiele nie pieprzyć bez sensu. Ok. Dzięki za oglądanie, wbijaj na wiedzę dla trenerów, porady, patenty, tylko i wyłącznie dla trenerów personalnych, dietetyków i na kierunektrener.pl, po e-booki, kursy. Dzięki za oglądanie, jeśli się podobało, łapka w górę, jeśli nie, łapka w dół, dzwoneczki i followy. Dzięki, hej.